Muszę jeść mózgi.
Tak. Witamy was serdecznie po wakacjach.
Witamy serdecznie po wakacjach.
Jak widać, Miłoszowi wakacje zrobiły dobrze.
Dobrze mi zrobiły, masz jakieś gry na dzisiaj?
Ja mam dzisiaj jakieś gry. Mam.
Bardzo ładnie.
Dzisiaj będę dostarczał, ponieważ mam miażdżące, absolutnie super fajne, najlepsze tytuły na świecie.
Trzy, a ja też mam trzy gry, w tym jeden o stolcu.
Tak. I będziemy dzisiaj mówić o takich między innymi rzeczach.
Jak nie wiecie o czym, to...
Ale, ale o tym ci...
No, Tadeusz.
No, Miłosz.
Słuchaj, ponieważ się spotykamy po przerwie, to chciałem, żebyśmy tak wystartowali z wolna.
Ale sportowo. Zwolna, ale na sportowo.
Bo wiem, że ty masz parę takich tytułów, które mogą pozarządzać albo porozporządzać nawet.
Pociesz się, że większość z nich... Nie, wszystkie są też na konsolę, więc może będziesz mógł nie zagrać.
Ojej, ojej, ojej. Dlatego chciałem zacząć od tytułu, który nie jest grą daremną, umówmy się, a mianowicie jest to N B A Koszykówka Live zero osiem.
I nie jest najlepszy.
E A Sports.
Czyli część dwa tysiące ósma tej samej serii.
Ósma, bo oni już tak szybko produkują te gry, że, że kalendarz nie nadąża za nimi po prostu.
No, no, no.
A oni robią do przodu.
To jest gra z przyszłości, tak jakby powrót do przyszłości.
Tak, dokładnie. I ty dzięki temu masz poczucie, że jesteś znacznie dalej niż jesteś.
Tak, a
Zaletą gier sportowych Electronic Arts jest po pierwsze to, że jest ich dużo,
po drugie, że wszystkie wyglądają identycznie, dokładnie jak poprzednia wersja.
że wszystkie, że wszystkie są bardzo podobne do siebie, umówmy się. Jakbyś był głębokim wnikaczem, to byś wiedział, czym się różnią.
Że tam są masa, w ogóle jest prędkość podania tego trzeciego y, przy wciśnięciu dziesięciu guzików i położeniu nogi za uchem, to wtedy się zwiększa o cztery dziesiąte sekundy i to zmienia w ogóle całą taktykę rozgrywki.
Masa po prostu. Tak. Wszystko jest dokładnie, dokładnie. Tak. Sekundy.
Jest wszystko nowe.
Diametralnie, diametralnie. To właśnie tak wygląda N B A aktualnie.
Mhm.
I mało ci tego powiem, jest jeszcze dołożony do tego wszystkiego srogi tryb treningowy, ale to już jest tak maksymalnie, jest tak.
Srogi. Chciałem wam powiedzieć tylko, że srogi to jest nowe słowo klucz Miłosza. W, w tym sezonie y, ten program sponsorowany jest przez słowo srogi oraz literki N, B, A i cyferki dwa zero zero osiem.
<laughs> Słowo srogi. O, bardzo ładnie, bardzo dobrze.
<laughs>
Ja i zaraz cię przyłapię na twoim słowie kluczowym. W każdym razie wchodzisz do trybu tej srożni, czyli do, do trybu treningowego.
Miazga.
Ja dzisiaj przyniosłem nową maskotkę.
Masz maskotkę.
E, tak, będzie się nazywała Tadzik.
Jak ładnie.
<clears throat>
No już rozumiem, ale śliczna jest.
Śliczny jest, prawda? Ja ci teraz będę demonstrował.
Śliczna jest.
To jest Tadzik. Tadzik jest koszykarzem. Dla...
Czy to jest jakiś przytyk tak zostać?
Nie, nie, w ogóle w żaden sposób.
Nie, w życiu. Przy, przy, przypadkowa zbieżność nazwisk.
W żaden sposób. I jak jesteś w trybie tym srogim pod tytułem srożnia, widzisz ten charakterystyczny bieg zgrabny?
Mhm.
Przypomina ci to coś, Tadeusz? Twoich młodych lat może? E, w każdym razie
Tak, uciekałem tak przed dziewczynami.
jest... <laughs> Jest taki motyw, że musisz na przykład, żeby zrobić slam dunka, musisz wycynkrować, wycyklować co do pół metra wciśnięcie butonu, puszczenie go i wciśnięcie następnego. Na tym polega
Co do pół metra w skali rzeczywistej, to tak...
no, w skali tego boiska, które jest wirtualnie. To jest szybka gra, Tadeusz, nie dla ciebie, ale są ludzie, którzy to ogarniają, dlatego skup się chociaż chwilę jeszcze.
Nie potrafię się skupić.
Bo teraz ci, uważaj, będę sypał troszeczkę lał wody na, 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 na twój młyn. Hmm.
No.
Że e, ta gra wygląda mimo wszystko staro.
Że...
Ona jest z przyszłego roku, a wygląda jak z dwa tysiące szóstego.
No właśnie, ja ją, ja ją widziałem, ona wygląda z przyszłego... Tak.
A tam są jakieś dane statystyczne, ale to nawet menu. No dzisiaj po, pojawi się jeszcze na przykład, nie, nie powiem co jeszcze pojawi, ale pojawi się jedna gra, która jest wyścigiem. I jak się porówna, jak menu wygląda w tym wyścigu, a jak wygląda w tej koszykówce, no to to już są lata świetlne po prostu.
Czekaj, wyścig, wyścig to chyba ja robię dzisiaj wyścig jakiś.
Tak, no mówię, że twoja będzie to gra.
A tak. To prawda, że te, to ładne menu ma w ogóle.
Że to, to, to są lata świetne, to już widać, że w designie nawet takich rzeczy jak menu świat poszedł do przodu, ale nie w Electronic Arts, bo tam siedzą ludzie w takim małym pudełku i oni produkują wszystko na to samo kopytko.
Nie wszystkie gry będą miały dzisiaj ładne menu tak w ogóle.
Z tego bezpiecznego startu możemy wam powiedzieć, że jak ktoś ma koszykówkę N B A z Electronic Arts z poprzedniego roku, to może spokojnie przy nim zostać, chyba że ma jakieś parcie na zawory niesamowite, żeby to zakupić, a jak ma luz na zaworach, to może sobie spokojnie zostać przy starej.
Czy krótko mówiąc, ma do wydania dodatkowych dwieście siedemdziesiąt zeta, czy tam ile kosztuje gra na P S trzy.
Dokładnie. True.
Hej. Widzisz, już ze mną to jest tak, mówisz, masz. Mówisz, ładne menu, masz grę z ładnym menu.
Masz ładne menu.
Co prawda w tej grze wcale nie chodzi o to, że jest ładne menu. Menu to jest tylko jedna jej część, cała reszta w ogóle jest też totalnie fajna i ładna.
Hmm.
Oczywiście chodzi nam o Colina McRae Dirt, który nawiasem mówiąc, jak odkryłem ostatnio organoleptycznie, w Stanach nazywa się po prostu Dirt. Oni nie wiem, nie mają pojęcia, co to jest Colin. Więc się nazywa po prostu Brud.
A, bo oni nie wiedzą, tak, więc żeby im nie utrudniać.
Nie wiedzą, no tak, bo to Amerykanie. Colin jest teraz wierną kopią Toki, jeżeli chodzi o całą konstrukcję, znaczy jest piramidka, odblokowuje się kolejne wyścigi tej, tej piramidce do góry, każdy wyścig jest z innej paczki. Podzielili to tak, że masz sześć głównych jakby typów wyścigów, czyli tam są rally klasyczne, są takie rally w stylu troszeczkę Dakaru, yy, crossovery, czyli takie, że się jedzie po dwóch trasach osobno i się ściga, i rally crossy, czyli że się jeździ w sześciu i się tam stukasz, to trochę jak go-karty, całkiem fajne.
Aha.
Jak jest dzwon, taki konkretny, jak się siedzi w środku, jak Boga kocham, czasem miałem takie wrażenie, że o mój Boże, jak dobrze, że w życiu nie przeżyłem żadnego poważnego wypadku samochodowego, jeżeli to tak wygląda.
No. Mhm.
Gnio, gnie się wszystko, odpadają koła, tu w ogóle sypie się.
No, jakieś w ogóle barierki w ogóle są tego.
Fajny patent jest to, że jest zniszczalny teren, więc jak przyłożysz barierkę, na przykład taką bandę klasyczną metalową, to, to ona się zagina.
No.
I możesz ją zagiąć zupełnie, możesz z niej zrobić haczyk.
No.
Nie ma to absolutnie żadnego znaczenia oczywiście dla gry jako takiej, ale jest bardzo fajnym, fajnym elementem.
Ale wygląda fajnie na pewno.
Jeździ się bardzo fajnie, jak zwykle, strasznie dużo fajnego jest w tej grze w ogóle. Jeździ się bardzo sympatycznie. Jak to, czekaj, jak to ty mówisz? Dzisiaj gro, srogo się jeździ się srogo.
Srogo, srogo, srogo.
Jeździ się srogo, gdyż model jazdy jest tak jak zwykle wypięty pomiędzy zręcznościowym, taki wyważony, pomiędzy zręcznościowym a...
A to ty nie lubisz, bo ja słyszałem, że pamiętam, że ty symulatory bardzo lubiłeś kiedyś, jak byłeś mały.
No więc właśnie jest, ale on jest symulatorowy, jest...
A jest.
Podobno w tą grę można na klawiaturze. Mój kolega to w ogóle napinał na klawiaturze.
O.
Ja szczerze mówiąc nie rozumiem idei grania w te gry tego typu na klawiaturze.
Mm.
Mnie wkurzało strasznie, bo ten samochód od razu mi tak... Co zresztą widać po filmiku.
No umówmy się, że są zdolne dzieci, które lubią sobie utru...
Ja to wolę kierownica, zasuwasz, prawda, i pimpujesz tam.
To właśnie.
Znowu powiedziałem pimpujesz. Strasznie dzisiaj dużo słów powtarzam. Chodziło mi generalnie rzecz biorąc o to, że ja lubię bardzo jeździć to, czego Miłosz nie potrafi zrozumieć. Jedną trasę dopinać tak, żeby te ułamki sekund urywać na każdym zakręcie. Perfekcjonizm.
Ja muszę ownować. Jak, jak mam ownowanie, że o ułamki sekund, to w ogóle pff, dla mnie ownowanie to jest...
A tutaj się wyjątkowo ownuje przeciwko innym graczom. To jest fajne, wiesz, bo w końcu w Colinie są bezpośrednie wyścigi, w których się ścigasz z innymi kolesiami.
A. Z innymi można.
I to jest super fajne. Jeszcze, ach, nie wspomniałem o mojej ulubionej jeździe tutaj, czyli tak zwanych C O R.
No to tak, to mógł poownować.
C O R, czyli Championship Off-Road Racing. To są tak, to jest taka formuła wyścigów amerykańska, która polega na tym, że się ścigasz <laughs> offroadowo.
To... Mhm. To odkryli, no, no.
No, no, odkryli, nie? Ale są strasznie fajne e, autka tam, ponieważ tam są takie buggy, klasyczne dune buggy, wiesz, takie lekuteńkie, leciutki samochodzik z potężnym silnikiem oramowany i zasuwasz, one skaczą, odbijają się, tam się haczą tymi kołami, wypychają się z trasy, no bajer, naprawdę.
Aha, takie, mhm. Oramowane. A można je jakoś kustomizować, czy one są takie...
Można je kastrować. Znaczy się, że robisz lżejsze. Nie, nie można, kłamię, ale zrymowało mi się do tego ten.
Nie, rozumiem, nie mogłeś się powstrzymać.
Jest garaż w grze, ale tak naprawdę jak się gra, to człowiek klika race, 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 w ogóle nie zwraca uwagi na autostojenie i jedzie! I jest fajnie, jest bardzo jest przyjemna ta jazda.
Bo dla mnie ta gra, powiem ci, ona tak pachnie nowością bardzo i wygląda poprawnie, wygląda fajnie, wygląda lepiej niż inne wyścigi.
To, to jest...
Na poziomie menu to jest fajna, na...
No, to mi się te menu spodobało.
O wiesz co, one mi się podobają, bo ja tutaj widzę, że coś się dzieje, no.
Ona jest dopracowana, taka jest dopięta. Ja lubię, dopięta gra, kolejna dopięta gra.
No.
Jest fajna, wiesz, no bo to jest Colin, tylko że Colin taki z dodatkowymi opcjami, no troszeczkę jest go więcej, już nie masz tylko i wyłącznie Forda Focusa, <laughs> jak w słynnym trzecim, trzecim to było, i a, Fordem Focusem, tylko masz tych samochodów od pytki, bym powiedział, jest ich chyba czterdzieści, czterdzieści sześć różnych modeli.
Aha. I eee, na Fordzie Pytę. Samochodów dużo, że w pytę.
Dużo jest bardzo, można ciężarówkami się ścigać, można się ścigać tymi buggy, buggiesami, są Subaru normalne, klasyczne takie rally, rally samochody. No jest tego naprawdę masa, masa, masa. Troszkę się jest ciężko przez to skupić na jednym jakby typie wyścigów, ale za to odkrywasz, wiesz, tą, te, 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 te wyścigi offroadowe takie całościowo ogarniasz. Bardzo, no i wygląda przemiażdżąco. Naprawdę, słuchajcie, jest to... O Jezus, jak ta gra wygląda. Jak się włączy kamerę ze środka, to po prostu film momentami jest.
Wybiła godzina.
Wybiła godzina, no, no, no.
Wybiła godzina w pół do bugiej.
Pół do bugiej. Bugiej, dokładnie. Słuchaj, kolejny fascynujący tytuł na Wii.
Na konsolę Wii,
Na Wii. To jest taka gra, w której grasz sobie ludzikiem. Na przykład ja najbardziej sobie lubię wybrać jakąś sztuka mięs.
która się nazywa Tadzio Lolo. Lo?
Nie nazywa się Baba, bo w ogóle Baba to jest najczęściej, najczęstsze imię, jakie nadaję swoim postaciom w grach, bo nie trzeba się daleko przesuwać po menu.
Ale nazywała się Tadzio Lolo Lo. Widziałem, że żeś mnie chciał śmieszyć znowu. No tak, najprościej.
E, no i o, proszę, jest widać sztuka mięs.
Jest baba.
I teraz tak, uważaj, bo po, mówię ci, o co jest, chodzi po części w tej grze. Chodzi o to, że merdając w rytm różnych piosenek, które trzeba zawiązać, teraz będę poprawnie pokazywał, trzeba zawiązać to, żeby nie zbić szyby, ani nie wybić mamie zębów.
Będziesz machał. Zrobić kilka obrotów dookoła, żeby w promieniu twoich rąk nikt się nie znajdował.
Tak, nic nie było. I jedziesz rytmicznie, różne butony przy tym wciskając i ludzik na ekranie się stylistycznie porusza. W dwóch dostępnych na początku stylach. Tak, i tam mogą być różne ludziki, ale sztuka mięs, wiadomo, sztuka mięs, co sztuka mięs, to sztuka mięs. I ja na początku myślałem, że to jest dość proste i to się da zrobić, a tam się okazało, że jak wciska się dodatkowe butony i można poruszać też gałeczką i przemieszczać postać, to się okazało, że dokładnie mówię, a wy dzieci przeziębione, tam można jeszcze mieć dużo różnych innych opcji.
Poruszanie gałeczką w grze, przy graniu sztuką miejsc zawsze jest fajne.
I za...
Nie.
no przysięgam, i, i zacząłem robić kombosy, bo tego nigdy dosyć, jak wiemy.
Nie. Mais oui! Wiadomo.
Można sobie pompować miterek, można wciskać rytmicznie przyciski, jak coś dochodzi, a jak się na arenie pojawia jak taki ludzik, który daje bonusy, to jeszcze do niego podchodzisz.
Ten czerwony ludzik to
Tak, i sztuka mięs zbiera i dzięki temu możesz się e, zbiera, a ty robisz do tego bonusy wszystkiego.
sztuka zbiera ruszania gałeczką.
Ale to jest jeszcze nic. To jest jeszcze nic. Bo jak ci się znudzi, albo już stwierdzisz, że, że miąchasz, tak, już czochrasz na maksa, to możesz sobie zrobić z tego wideo, co nagrałeś.
Nie żart. Jeszcze jest więcej w tej grze?
Wyobrażasz sobie?
Nie.
Pododawać efekty. Ja zrobiłem takie wideo dla ciebie, a potem je sobie będziesz mógł obejrzeć i, i nawet napisałem twoje imię, żeby ci było wygodniej. A teraz uważaj, patrz. Nie wiesz, co to?
To jest mikrofon.
Mikrofon, <laughs> dokładnie. Za pomocą mikrofonu możesz też traktować tę grę jako karaoke. Możesz tańczyć, możesz śpiewać, możesz klipy edytować.
Nie.
Ty potrzebujesz czegoś jeszcze więcej od życia, a w takiego swojego strzelanka czy coś to posiedzisz, pograsz, a tutaj wiesz, można posiedzieć ze znajomkami, można coś tam zaprosić, wziąć parę sztuk mięs.
A jak siedzisz sam, to co robisz?
Nie no, to są inne tytuły, rzecz jasna, to można pograć sobie na przykład w N B A, a można sobie pograć w taką grę, co ją ci jeszcze dzisiaj pokażę, a ty jej jeszcze nie widziałeś.
Mhm. I każda z tych gier jest na innych konsolach, tylko wygląda trzydzieści razy lepiej. Nie, to wcale nie znaczy, że ja uważam, że Wii jest troszeczkę ten trefnym pomysłem. Wcale nie uważam.
Bo a ty jesteś jakiś jęczliwy po prostu.
Jest.
Nie mów, że ty siedzisz i po prostu, i nie wiem, i grasz w poważne tytuły przez całe życie.
No kurde.
No chyba kłamiesz troszkę, chyba kłamiesz nieznacznie.
No kurde. No nie. Tak, jeszcze powiesz, że to jest kolejna gra do podrywania panien.
O, zapomniałem, faktycznie.
Właśnie!
To jest kolejna gra, słuchajcie. To jest, bo <clears throat> jak i nie jesteś samemu, to nudno, ale jak przyjdzie sztuka, ee, <laughs> to jak przyjdzie sztuka, to można z razem z tą sztuką i macie wiloty i mikrofony i po prostu, no ale tak po, ojej, cały wieczór.
Wyrywa miłość, wyrywa na to sztuki, w ogóle łanam. Kosi po prostu. O, jest parka! Może będą małe szmajleje.
Czujesz to?
W dwójkę.
Wino, świece, w dwójkę, w dwójkę możecie, w dwicie.
W dwu... W dwójkę grać. Gracie w to w dwójkę. W dwi... No, dwójecie.
<laughs> W dwicie gracie.
W dwie, dwójkę.
Ja w związku z tym, Tadeusz, ponieważ ty jesteś społecznie upośledzony, nie spotykasz się z ludźmi, siedzisz sam w domu, nie wiadomo nawet co tam ściągasz na ten swój komputer.
Tak. No. No. Nie chcesz wiedzieć?
A tak, przychodzi do ciebie koleżanka i już wieczorem jesteście dobrymi znajomymi i udajecie się w kierunku zachodzącego słońca. Dzięki tym trzem białym magicznym przedmiotom tylko. Tylko. A, a, a te twoje wyścigi, no sorry, laskę chcesz wybrać.
A zobacz, jakie ładne wyścigi.
Zobacz, jak ja w zakręty wchodzę, jak mi się tu wgniata maska.
A zdziwiłbyś się.
No ale to jedną taką spod...
Moja dziewczyna na przykład siedzi i mówi, och, jak ty ładnie grasz.
Mo... No, wiem, ale nie... No, ale większość się interesuje innymi.
Och, jak ja cię kocham, bo tak ładnie grasz.
Jak to... Dobra, dobra, już starczy. Chciałem powiedzieć, że to jest dobra party game i należy się nią zainteresować i wszyscy normalni ludzie, którzy wolą się kontaktować z innymi ludźmi w życiu, a nie siedzieć sobie samemu jak takie małe żółwiki Galapagosy.
Kupują sobie wtedy Wii i ćwiczą, bo to jedyny sposób, żeby mogli poćwiczyć sobie.
Mhm, mhm. Jasne, dziękuję.
Proszę. Teraz po drobnicy, po średniawkach przyszedł czas na miazguna odpowiedniego. Na grę, którą... Nie, widzę, że chcesz coś powiedzieć, ale nie mów.
Nie mogę, bo jest za wcześnie.
Jest za wcześnie.
Hmm?
Na grę, która absolutnie zmiażdżyła mi tętnicę, rozwodniła mi mózg, zbeształa mi pośladki i zrobiła różne inne rzeczy.
A czy zbeształa ci pośladki też?
Gra nazywa się World in Conflict, jest R T S-em zupełnie nowym, ze Szwecji pochodzącym, a zrobił ją nawiasem mówiąc z pochodzenia Polak, ale to już nieważne. Nieważne. Gra nazywa się World in Conflict. Moi drodzy, jak sama nazwa wskazuje, jest o świecie, który jest w konflikcie.
Jest R T S-em.
Chodzi o trzecią wojnę światową. Ruskie w końcu pękły w osiemdziesiątym dziewiątym, alternatywna linia czasu, najechały na Amerykę, najechały na Europę, na Europę się dzieje, wybuchają bomby, wybuchają bomby taktyczne, nuklearne w późniejszej części gry. Miazga absolutna. Teraz tak, zacznijmy od samego początku. Otóż gra powstała jako koncept, proszę ciebie, mój drogi kolego, adwersarzu mój i, i kompanie Miłoszu, powstała jako koncept multiplayerowy.
Jestem twoim adwersarzem tylko dlatego, że zasady zobowiązują.
Zobacz, jesteś tak, a masz być tak. Więc powstała ona jako koncept multiplayerowy. Powstała jako koncept multiplayerowy wzorowany, uwaga, na Battlefieldzie oraz Counter-Strike'u, co jak na R T S-a jest dosyć dziwne. Chodzi o to, że oni zupełnie zmienili metodę rozgrywki. Nie ma bazy, nie ma w ogóle żadnego budowania, jest tylko i wyłącznie wzywanie jednostek do takiej specjalnej strefy.
Gra się najlepiej ośmiu na ośmiu.
Ale dlaczego nie ma bazy, jak ty zawsze tak lubiłeś, jak się zbierało drewno i meta?
Pieszczenia bazę. Tak, ale w tym wypadku nie lubię, bo lubię postrzelać. Ta gra jest o strzelaniu, o wybuchaniu, o wysyłaniu jednostek swoich na jednostki wroga jedno, non-stop po prostu, bo to jest tak fajnie zrobione, że cały czas masz jednostki, cały czas y, jak stracisz jednostki, to punkty za nie dostajesz z powrotem i one z powrotem wydajesz i znowu wracają i tak cały czas mielisz.
Aha, i, i to jest taka rosyjska strategia.
I to jest taka rosyjska ruletka, strategia.
Jak nasz batalion piechoty napotyka na pole minowe, to szturmuje tak, jakby go nie było.
To wysyłamy... Tak jest.
I on po prostu...
Idą dzieci przez pole minowe i machają rączkami na trzysta metrów, tak?
No, dokładnie.
No więc właśnie tak to mniej więcej wygląda. Eee, kieruje się bardzo niewielką ilością jednostek, co jest też bardzo fajne, yy, ponieważ gra się w teamach, wiesz. Zgranie <laughs> w teamie.
<laughs>
Następny numer polega na tym, że w odróżnieniu od wszystkich innych gier, tutaj R T S-ów, znaczy się tutaj się można dołączać w trakcie gry. Mecze mają dwadzieścia minut, można sobie wskoczyć w dowolnym momencie, co jest przesuper fajne, ponieważ jak dotąd, jak się siadało do R T S-a, jak już siadałeś, to i grałeś, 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 aż tam ci tej bazy nie wyorali.
Aha. A jest tutaj jakiś rating? Bo na przykład, zobacz, ja mam taką wątpliwość.
Tak, no, tak samo jak w Battlefieldzie.
Ja mam tak...
Zdobywasz punkty, stopnie dostajesz, achievementy są.
A, okej. Bo ja mam taką wątpliwość. Grasz sobie z kimś, na przykład ja gram z tobą, tak? Czyli jesteśmy przeziomami.
No. Jesteśmy przeziomami.
Obaj. Przeziomami jesteśmy, gramy, gramy, gramy i nagle jakiś nubzor nam się pakuje i tak, e, to ja może będę piechotą kierował, a ty umiesz grać nubzorze? E, e.
Znaczy wiesz, free for all, jak w każdej grze, wygląda tak, że czasem się trafia na nublety, czasem się trafia na jakichś kolesi, którzy grają pro. Ale najfajniej się w to gra teamami takimi zgranymi, że masz pięciu, pięciu, no klany, no to w ogóle będzie bardzo ostro supportowane klanowo.
No, no. Aha, że już są, że stałe wchodzi. No, no, no.
Firma, która to robi, podpisała umowy z C P L-em na sześćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów World Tour, jeszcze zanim w ogóle ta gra wyszła.
Ojej, jej, jej.
Cuda nie widy, w ogóle będzie miażdżyła, ma zmiażdżyć absolutnie wszelkie możliwe multiplayerowe, progamerskie, progame, progamerskie ta, tętnice.
Tak zwany rozżuchwiacz, bo ciach.
Ale, ale, bo jeszcze chciałem powiedzieć, oprócz tego, że jest niesamowita w multiplayerze, że gra się w nią super fajnie, dlatego że nie musi się człowiek nad nią tak strasznie skupiać, chyba że gra oczywiście mecz jakiś ważny, to wtedy troszkę bardziej. Ale że można sobie do niej tak usiąść na piętnaście minut, to jeszcze oprócz tego ma bardzo, bardzo fajny single player, który wymyślili. Proszę ciebie, jest bardzo dobrze narysowane postacie, sensownie takie są, to jest wszystko fajnie zagrane, dobre filmiki przerywnikowe i do tego są super twisty, czego się nie spodziewałem absolutnie, że w takiej grze twisty w, w sensie, że są zwroty akcji, niespodziewane zwroty akcji, facet, o którym by się w życiu nie pomyślało, że może zostać bohaterem, tym bohaterem zostaje, no strasznie fajnie to jest i dobrze zagrane, napisane przez niejakiego Larry'ego Bonda, czyli faceta, który zrobił serię Harpoon i pisał książki o, o, o zimnej wojnie, więc wie, co robi.
Co to są super twisty? A! Staje, jak w życiu. O bądź.
Gra jest miazgą, no i oczywiście nie wolno jeszcze zapominać o nukach. Jeżeli pamiętacie nasze reakcje po nuku z y, Supreme Commandera, y, Supreme Commander, taki nuke, tutaj Boogie, kurde, ten nuke jest po prostu przepiękny, najlepszy na świecie.
O!
Będziecie mieli okazję zobaczyć w materiale. Syćcie tą grę, ona naprawdę jest najlepsza na świecie obecnie, jeżeli chodzi o R T S. Jest po prostu super fajnie wypasiona.
Sroga jest.
Sroga, miażdży. Nawet Miłosz nic nie powiedział, znaczy się, że musi być nieźle.
Beszta. Beszta czochra.
No, czochra, czochra.
Poniewiera.
Poniewiera, czochra.
Słuchaj, Tadeusz, mam dla ciebie taką grę, która będzie dla ciebie zaskoczeniem.
<laughs> Na pewno.
Ponieważ jest na X trzysta sześćdziesiąt, to po pierwsze.
Po drugie jest w trzech płytach, to jest, to jest zaskoczenie.
Po drugie jest na trzech płytach. Na trzech płytach. I to jest R P G singlowy.
Czyli musi starczać na przynajmniej jakieś dwieście dni rozgrywki, jak jest na trzech.
Prawie pierdyliard dni w ogóle wystarcza. W każdym razie to jest gra, która jest finalem na X trzysta sześćdziesiąt, można tak powiedzieć w pewnym sensie.
Nawet wygląda jak final.
Nawet wygląda jak dwadzieścia różnic.
Znajdź dwadzieścia różnic.
E, e, encountery są rozwiązane w podobny sposób. Są...
Bohater ma taką samą fryzurę.
Ma podobną i duży miecz.
Laska ma taką samą kokardkę jak Aeris.
Jest taki skład, dead skład pod tytułem Ludzik, drugi ludzik i laseczka, a młoda, w zasadzie nie wiadomo w jakim wieku, jak taka sztuka mięs. W każdym razie jak, jak Potter, Ron i Hermiona. I oni idą i Potter jest tutaj kolesiem, który zadaje physical damage.
Mhm.
Laseczka daje magical damage. Oczywiście można ich potem przerobić.
Mów ten, Hermiona znaczy się.
Hermiona, sztuka mięs, a ludzik jest healerem, czyli leczy, leczy, tak.
A Ron? Ron jest killerem. I tylko ich troje się ma przez całą grę?
Można ich przeszkolić, ale oni tak bardzo są. Tak. I oni są tutaj, w tej, w tym druż-, tej drużynie. I teraz, o co chodzi w grze? W grze chodzi o to, jest taka historyjka, że wiadomo, oni mieszkają w małej wiosce, są biednymi dziećmi i w ogóle. I nagle któregoś dnia, jak to wszystkie dzieci w małych wioskach, orientują się, że zostaną bohaterami i ratują cały świat.
No proszę.
I ten e, główny bohater mówi, to jest taki pomysł, bo my musimy. A laseczka mówi, dobra, a facecik ten drugi mówi, a okej, bo ja w zasadzie nie mam co robić, to chodźmy coś, po, świat sobie poratujemy.
To chodźcie, uratujemy świat.
Tak. Zaprzeczając prawom fizyki, dobrego wychowania, norm społecznych wyznawanych przez dzieci i wszystkiemu innemu, co możesz wiedzieć o dzieciach i o świecie, oni ruszają i dokonują czynów nieprawdopodobnych.
Nauczyłeś się tego na pamięć.
Nieprawda? Ja po prostu jestem świetny.
Masz taki flow.
I tak, mam taki flow. Nie przerywaj mi, bo zaraz stracę i to jest po prostu coś, czego nie lubię.
<laughs> Masz na karteczce zapisane.
I teraz patrz, co się dzieje. Bo on się okazuje, że w pewnym momencie oni muszą wykrzesać się magiczne moce. No bo zadają, bo oni zadają po jeden damage'a w trakcie walki.
Nie!
I w pewnym, i mówiąc tak, kolesie, kurde, zadają po jeden damage'a, musimy z nich zrobić superbohaterów.
Nie!
Tak jak w Harrym Potterze, zobacz, on jest normalnym chłopcem, który nagle okazuje się...
I tak zwane za magicznym pociśnięciem guzika
Tak. To tu jest lepsze, bo oni dostają e, niebieskie kulki, które nazywają się, uwaga, niebieskie kulki. I tę niebieską kulkę mogą połknąć i wtedy, nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo dlaczego wychodzi z nich taki cień I to jest cień, który jest demonem, który za nich walczy i on już, no, srogo damage dealuje.
wykluwa się z nich smoczek.
I tam jest, słuchaj, takie, teraz uważaj, nie zawaham się użyć tego słowa high fantasy, bo jest, mój drogi, technologia, latające maszyny, a jednocześnie istoty, które nazywają się, e, już mówiłem ci,
Lasery. Tak, <laughs> bo, powiedz to jeszcze raz, proszę.
półsnej, e, kupowąż,
W tłumaczeniu stolc... Nie, już bądźmy stolcowy wąż.
stolcowąż, stolcąż, który wygląda jak taka skręcona różowa kupa z włócznią i z taką małą...
Stolcąż. Wąż. Wążolec. Skręcony stolec, przepraszam.
Skręcony stolec, z taką włócznią i z takim małym pyszczkiem. I ten półsnake robi tak u, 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 podskakuje i można zaatakować.
No i jeżeli przeciwnicy w Final Fantasy byli idiotyczni, ponieważ atakowały nas tam tostery, budziki, jakieś inne rzeczy,
Cokolwiek. To stolcowąż po prostu...
to stolcowy, stolcowy, stolcąż miażdży.
Nie, on, on, on mnie po prostu rozplata mi neurony od razu, jak go widzę i dostarcza na maksa.
Dostarcza.
I tam jest dużo takich istot.
Dostarcza.
I się chodzi, i są encountery takie, że trzeba oczywiście...
A co jeszcze jest oprócz stolcąża?
A oprócz stolcowąża jest e, wściekły szczur. Z drugiej strony jest scenariusz, który jest scenariuszem, który nazwałem na potrzeby tego programu O M G W T F LOL.
<laughs>
E, ponieważ <laughs> przez, <laughs> przez cały ten scenariusz, e, który nazwałem O M G W T F LOL, jest tak, że ci bohaterowie wchodzą do jaskini, ło, statek kosmiczny, nagle coś ich łapie, wrzuca ich po prostu w rurę, oni wypadają, w ogóle wypadają tak, ło, jaskinia, jeden encounter, tam ich coś lutuje, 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 wypada na nich robot, ło, robot, robot im daje takie dwie niebieskie kulki, pamiętaj, łykają demony.
O, w życiu bym się nie spodziewał. O, linia. Wychodzę. O, la, robo.
Ło, demony!
O, jakie demony.
Jak macie już zjedzone te kulki, mówi im tajemniczy głos, który mówi, jeszcze wam nie powiem, kim jestem.
A oni, o, nie powie.
Będziecie, <laughs> mówię nam, będziecie mogli kierować takim statkiem kosmicznym.
Nam, o, nam.
Kosmicznym, będziecie mogli sterować. Oni wsiadają do tego statku kosmicznego. Ło, latamy statkiem.
O, statek.
On się potem rozbija. Ło, rozbił się.
To jeszcze tak, wspomniemy, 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 że grę zrobił Akira Toriyama, który skądinąd znany jest bardzo, gdyż to jest facet, który dostarczył, dostarczy, dostarczył Dragon Balla i dostarczył jeszcze parę innych ważnych rzeczy w historii anime.
I cała gra dostarczył. Dokładnie. Więc możemy się spodziewać, że oni po prostu tak. I, i, i w ten trzypłytowy scenariusz po prostu się wsiąka jak w masło, że tak ło, a potem kupowąż.
Założę się, że ta laska na końcu ginie, tak jak Aeris. Wcale wam nie zespoilowałem teraz.
Sam giniesz na końcu. A chciałem wam powiedzieć, że jak macie Xboxa i lubicie R P G, to myśmy po prostu ze znajomymi wpadli w to momentalnie i każdy chciał zabić kupowęża własnoręcznie. Więc jeżeli wy do tej pory nie zabiliście żadnego kupowęża, to...
<laughs> Ja dzisiaj pokonałem kupo... Ja dzisiaj pokona...
<laughs> to...
pokonałem stolcowąża.
No, polecamy i tak, zdecydowanie.
Tak. Tak, polecamy stolcowęże.
Xbox trzysta sześćdziesiąt.
Więc słuchajcie, to jest najbardziej oczekiwana chyba gra pecetowa ostatnich lat. Przy okazji wyszła na konsolę. E... <laughs>
Mówmy się, że najbardziej oczekiwana gra.
Gdzie tu zacząć? Gdzie tu zacząć? No jest wybitna.
Gdzie to od czego zacząć?
Jest to, zacznijmy od początku. Gra jest wybitna, jest prześliczna, jest strzelanką, chodzi się po zatopionym mieście, w którym się coś wydarzyło, odkrywa się tą złożoną historię, przyjaciele okazują się wrogami, wrogowie przyjaciółmi.
Dobra, jest ta strzelanka, strata, tata, tak, tak, wiadomo.
Można dokonywać dwuznacznych moralnie wyborów w postaci e, przerabiania małych dziewczynek na e, czystą energię, względnie oczyszczania ich z tej czystej energii poprzez wyssanie w niebiański sposób, dzięki czemu uzyskujemy zakończenie A, w którym jesteśmy aniołem, oraz zakończenie B, w którym jesteśmy szatanem.
Mutanty popromienne.
To w, w ramach wyborów moralnych w tej grze. No, gra jest niesamowita, bo ma nieprawdopodobny setting, czyli niesamowitą atmosferę, jest w ogóle jest tak wysmakowana od strony graf. To jest, to jest dzieło sztuki, to jest, to jest to tak, że wszyscy stoją w ogóle, o mój Boże, Bioshock, Bioshock, jaki on jest fajny, z, z każdym recenzentem, z którym nie rozmawiał, z jakiego kraju, to w ogóle wszyscy, o mój Boże, tą grę trzeba kupić, tą grę trzeba grać, trzeba ją skończyć, najlepiej skończyć ją przynajmniej dwa razy, trzeba się w niej rozsmakować, trzeba wysłuchać wszystkich ponagrywanych tam na magnetofonie informacji, żeby objąć jakby, yy, yy, pojąć całą historię i złożoność, wątki poboczne.
O, zaczyna się. Nie.
Tego jest w ogóle miliony. Miliony jest, jest przepięknie wysmakowana graficznie, bo to wszystko jest art nouveau, taka, takie ładne francuskie słowa. Styl taki był kiedyś w architekturze i w dekoracji. No ja tylko mam ten zarzut, że wiesz, przy tej grze, która jest tak totalnie miażdżąca, ona jest przy okazji tak strasznie spłycona. Jest, jest ta, taki System Shock, z którego wy, wycięli co fajniejsze elementy, zostawili te, w tej samej prawie formie, bo tam, nie wiem, hybrydy teraz się nazywają splicerzy, yy, zamiast mocy psi to są yy, takie śmieszne rzeczy, które się nazywają plazmidy, to jest tak jakby takie genetyczne modyfikacje, które pozwalają ci na przykład rzucić rojem os, które opadają przeciwnika, albo przejąć słynnego z trailerów Big Daddy'ego, czyli takich gigantycznych nurków, którzy zasuwają z tymi dziewczynkami, które się tak dwuznacznie moralnie traktuje i one, i one chronią tych nurków. No tylko to jest wszystko takie płyciuchne, no widać niestety i to ja wiem, że ty się będziesz tutaj wzruszał, ale to jest po prostu gra, która została dos- jakby dostrojona do poziomu konsolowców, no żeby oni się nie, szybko nie znudzili. No stary, no taka jest prawda. System Shock miał czterdzieści godzin rozgrywki, normalny in- inwentarz, to okropne słowo, ekwipunek, normalny ekran, ekran ekwipunku, był R P G-iem, tam się rozwijało jakieś statystyki.
Ale co ty teraz...
A tutaj wychodzisz, wszystkie bronie masz dostępne od razu, wszystkie plazmidy są dostępne. Ja wiem, ja teraz już tylko narzekam tak...
Pierdu, pierdu, a walizki po nie skaczą.
Nie, no oczywiście, że tak.
Znalazłeś sobie konsolę i tego.
A dobrze wiesz, że to w niczym nie przeszkadza, że jedyne co można było, że to właśnie z konsol się wywodzą gry, które mają fajne scenariusze i tam się pakuje milion kontentu.
<laughs>
Tak, dokładnie tak.
Wyśmiałem cię teraz strasznie, bo powtarzam ci, scenariusz jest wzorowany na grze, która powstała na P C T w dziewięćdziesiątym czwartym roku.
No bo jesteś miętką bułką. No i dlatego jest płaski i tutaj szukaj źródeł, a nie w konsolach.
Nie scenariusz! A czy ty jesteś głuchy, czy głupi, czy o co chodzi normalnie?
A ty... <laughs> Po pierwsze, to by w niczym nie przeszkadzało i dobrze to...
Nie scenariusz jest płaski. Nie, nie. Ty jesteś znowu tak, a powinieneś być tak. Nie scenariusz jest płaski, tylko to, że nie masz całego miliona
A... Moment, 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 moment.
rzeczy, które...
Po pierwsze, mógł być ten scenariusz i w niczym by nie przeszkadzało i nie, i mów, nie mów, nie pierdół, tak, nie, bo pierdół ty głupolisz, że zostali, że zrobili ją na P C.
Scenariusz jest super. A gra została, a gra została, a gra była robiona na peceta.
To jest po prostu gra, która dobrze wygląda na trailerach i na screenach, ale po prostu siedzisz, przechodzisz ją i pozdro poćwicz, no i odkładasz ją na półkę i tyle, no.
No ale masz poczucie obcowania z dziełem sztuki.
No, z dziełem sztuki masz przez chwilę, no, przez to trochę cię pojara, potem zaprosisz kolegów, oni też się pocieszą, że masz taką maszynę, która to pociągnie i koniec, no, tam nie ma nic takiego, żebyś wyszedł z poczuciem takim, że nie wiem, że książkę dobrą przeczytałeś, tak? A są takie gry, które mają fajne...
No właśnie, dokładnie masz takie poczucie.
A skąd?
Widzisz, mi chodzi o to, że ona jest przepiękna, jest dopracowana, fajnie wymyślona, ma ładne menusy, to tobie się to spodoba. Jest taka, znowu, kolejna dopięta gra, tylko niedosyt jest. Jest taki, zostaje ten niedosycik, że jednak chciałbyś więcej. Ty mówisz, że ona nie jest jak dobra książka, ona jest dokładnie jak dobra książka.
Ej, no to, ale każdy dobry tytuł to byś chciał więcej.
Tylko jak dobra, za krótka książka.
To co ty jej zarzucasz, że, że, że jest dobrą grą?
No to tak jest, no. Że jej wzorzec, który kiedyś powstał dawno temu, był o niej, od niej znacznie, znacznie lepszy. I że została spłycona na potrzeby takich ludzi jak mój adwersarz. Dziękuję bardzo. Górne.
Górne pięć.
Dolne.
Dolne pięć.
Żółwik.
Żółwik.
Martwy.
Martwy żółwik.
Nara.
Nara. Dobra, bo teraz te, mieliśmy ten falstart, co zawsze jest.
<laughs> A tak!
O, idzie do ciebie dźwiękowiec.
Mówił final delivery.
Teraz dostaniesz e, zwiniętą dłonią w kłębek w żuchwę i już nigdy nie będziesz dmuchał w tę stronę.
Przyznaj się, że po prostu lubisz moje uszy. A tam słyszą teraz, że, żebyś nie musiał tam biec, żebym ja teraz powiedział i co dobrze jest, nie pufam?
Nie zgadzam się na takie traktowanie. Uważam, że redakcja jest tendencyjna i Tadeusz, domagam się podwyżki.